Zakochałeś się kiedyś w ten sposób? W jaki? Że spotykasz kogoś i trafia cię piorun. Ależ Irene, kiedy trafia cię piorun, umierasz. To znaczy, jest szansa, że przeżyjesz. Były takie przypadki, ale lepiej nie ryzykować. Fair, to miała być metafora. No wiem. Nie spodobał ci się. To ósma wersja, którą dostałem. Rozumiem. Nie powinnam niczego wysyłać, bo jesteś zbyt zajęty na rybach i nie masz czasu. Nie, to nie tak. Czytałem je i słucham cię i tak dalej, ale jesteś w Madrycie, a ja tutaj. I nie wiem, czy rozumiesz. Rozumiem, że nie powinnam do ciebie pisać. To znaczy, że z nami koniec? Wcześniej wszystko było dla ciebie jasne. Czy ty mnie rzucasz? Nie. Czekaj. To ty mnie zostawiłeś.